Zostaw łapkę w górę w ciągu 5 sekund albo spłonę!
Hej, cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Smarty, a przed wami kolejny odcinek z Fortnite'a, na którym sprawdzimy sobie, którzy gracze są lepsi, ci z Xboxa, czy ci z PlayStation. Ale oczywiście, zanim przejdziemy do samego odcinka, słuchajcie, tutaj zwycięzca giveawaya na 1000 fałdolców. Serdeczne gratulacje, odezwij się do mnie na e-mail, aby odebrać nagrodę. No i moi drodzy, oczywiście nie mogę was zostawić bez żadnego konkursu. Kilof Minty do wygrania, potężny giveaway, więc jeżeli chcesz taki kilof, to zasubskrybuj kanał z dzwonkiem, zostaw łapkę w górę i komentarz, a także użyj mojego kodu SMARTE w sklepie. Pamiętajcie, że komentarze są bardzo ważne, bo to właśnie z nich wybieram zwycięzcę. A więc jeżeli chcesz taki kilofik do siebie przytulić, no to znasz zasady, wiesz co masz robić. Just do it!
Do it!
No dobra, moi drodzy, i tak naprawdę na pierwszy ogień idą gracze PlayStation. Akurat udało nam się trafić na parę, czyli na Matusa i Marcina. Już zdążyłem zauważyć, delikatnie przysłuchując się ich rozmowom, że Matus to naprawdę uroczy chłopak o uroczym głosie, którego serdecznie pozdrawiam.
O, dobra, ja muszę tam iść. Jeszcze była wędka.
Jeżeli to oglądasz, to serdecznie cię pozdrawiam. No ale nie po to tu jesteśmy.
Idziemy na ten obóz, czy nie?
Sprawdźmy, jakie akcje zrobią chłopacy i zobaczymy, który z graczy będzie lepszy.
Co?
Czy ten PlayStation, czy ten Xbox. Matus, Matus, uciekaj, strefa idzie, Matus!
A do się zaskakujesz pod linę, to nie tracisz HP.
Jak mi tu koparą jakąś wielką podjechali, co wy robicie? Halo?
To teraz bym umarł, bo wyskoczyłem.
Odcinek tu nagrywam, proszę wyjechać z tą koparą! No i co robisz, to psujesz, co knucisz ty?
Szybko, a ty
Ty, no jak on mi bloku nie zburzy tą koparą, to będzie dzisiaj święto lasu. Słuchajcie, ale takie odcineczki to mi się podobają, ja nic nie muszę robić, siedzę sobie, oglądam, kawusie piję, no i odcineczki się same robią.
Ej, ale wiesz, że te krzaki też rozwalasz
Matus i Marcin dostarczają mi kontentu. Dziękuję wam bardzo, panowie. O, chyba kogoś zauważyli. Oj, będzie próba strzału za wupy.
Co?
Oj, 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 oj. Co się dzieje? O, trafiony, ale chyba nie przez Marcina.
O, dostał ode mnie pięknego headshota.
Dostał od Matusa, kurde, a ja Marcina obserwowałem. Jak tu Matus pro player. Matus, dawaj, ciśnij, pokaż skilla.
Kurde, on leci swojego. On leci swojego.
Pokaż skilla, Matus. Tam dojeżdża ktoś ich. Dobrze, będzie elegancka akcja, słuchajcie, będzie elegancka akcja. Matus, ajajajajajajaj, tak niewiele brakowało, ale jedna eliminacja zdobyta, słuchajcie, jedna eliminacja zdobyta.
Kurde, uleczył go. Na dole są.
Matus, dawaj, ciśnij, pokaż skilla, pokaż co potrafisz. Dobrze, Matus, brawo, piękny laser wszedł. Słuchajcie, ponad 50 obrażeń, chyba ponad. Uwaga, co to dalej będzie, co to dalej będzie i Matus wyjaśnia perfekcyjnie. Gratulacje, panie Matus, perfekto. Matus tutaj, zobaczcie, słuchajcie, w ogóle się nie przejmuje. Patrzcie, patrzcie co robi. 16 osób zostało, tak naprawdę 14. Zaraz strefa się zamknie. A on no worries. Matus se rybki łowi. Zobaczcie, to jest profesjonalny gracz.
Ej, ale chyba lepiej wziąć ryby zamiast bandaży.
Nerwy ze stali, prawdziwe nerwy ze stali. Matus, szanuję, naprawdę szanuję. Spokojnie, Matus, nic się nie bój, masz jeszcze rybkę. Dziabnij sobie.
Ej, ale ty brzmisz jak taki jeden youtuber.
Tam dwóch widzisz, dwóch widzisz. Dawaj ich. Dobrze, Matus.
Zabiliście mi przyjaciela!
No fear! Brawo! Bardzo dobrze, Matus!
Jak to pro player jest! Pa co robi w wodzie, pływa i strzela! Matus, PMA weź, PMA! Dobrze! Brawo, Matus! Zabuduj się! Nie no, co ja będę mu mówił, jak on wie lepiej, przecież to pro player. Ajajajajaj, było tak blisko! Dobra, moi drodzy, jesteśmy po pierwszej akcji graczy PlayStation i powiem wam, jestem w szoku. Jestem w totalnym szoku. Tak jak Matus sobie poradził z tymi typkami w wodzie, tak mało który gracz na polskiej scenie proby sobie poradził. Żaden. Żaden by sobie tak nie poradził. Matus, jestem z ciebie dumny. Dobra, jestem u Oskara, słuchajcie, to jest kolejny gracz PlayStation. I słuchajcie, spóźniłem się strasznie, bo na koncie Oskara już w tym momencie znajduje się 6 fragów, a więc trzeba przyznać, że prawdopodobnie Oskar jest skillowym graczem, ale sprawdźmy, co nam pokaże w tej gierce w momencie, kiedy go obserwujemy, ale on o tym oczywiście nie wie. O, Oskar, dobrze, eliminacja siódma, moi drodzy, no. <laughs> Co ja mam powiedzieć? Chłop w wodzie pływał, a Oskar wziął i go wyjaśnił. No nic łatwiejszego nie było na świecie, ale zobaczymy, czy Oskar pokaże nam nieco trudniejsze fragi. Halo Aleksandro, o co chodzi? Bo nagrywam odcinek. A nic się nie stało. Chcesz pozdrowić YouTube? Jak to składy są chyba jakieś. O, Oskar, Oskar dobrze ciśnie, ale laserek, oj, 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 nie wsiadł. Prawdopodobnie nie ma aim assista, za co trzeba Oskara pochwalić. Oj, oj, będzie strzał. Oj, oj, Oskar, Oskar, wyciągaj pompę i strzelaj! Strzelaj, nie bój się nic! Bardzo ładnie przymierzył, elegancko wymierzył, no i dobił. Co miał zrobić? Oskar, oj, jeszcze jeden przeciwnik, czy będą próbowali przejąć boksa? Niestety nie dało rady, ale pułapka dobiła jego rywala, ale dwóch przeciwników jeszcze na skórze Oskara. Czy Oskar sobie poradzi? Próbuje budować, próbuje budować, słuchajcie, na PlayStation na pewno nie jest to łatwe. Używając pada, ja was naprawdę, naprawdę podziwiam, bo ja nie wiem, jak można ogarnąć na przykład takie edytowanie. Oj, oj, Oskar, Oskar, blisko frag, ale niestety Oskarowi się nie udało, moi drodzy. Niestety Oskarowi się nie udało, ale tutaj dwa fragensy ładne zobaczyliśmy, także myślę, że Oskar jest potencjał jak najbardziej. Czemu przyjąłem twoje zaproszenie? Pytałeś? No ja wszystkich zaproszenia przyjmuję, jak ktoś ma suba z dzwonem, to od razu przyjmuję.
No i majonez.
Fajny youtuber. No i to się nazywa? No właśnie.
Dobra, słuchajcie, przed chwilą byłem z wami w lobby i zadaliście mi pytanie dość dziwne dla mnie. Dlaczego was dodałem do znajomych? Tak o, słuchajcie, jak macie suba z dzwonem, wysyłacie mi zaproszenie na to konto, czyli yty spacja smarty, to dodaję was do znajomych bez żadnego problemu. Jak macie suba z dzwonem, nie musicie tutaj wysyłać nic z tych rzeczy, absolutnie, po prostu wysyłacie zapro, a ja was akceptuję, także śmiało!
No gorzej gra.
Dobra, dołączyłem wcześniej do Davida, ale ten nie pokazał mi paru akcji, ponieważ szybko się wyłożył. Natomiast teraz faktycznie kroi się tutaj coś ciekawego i zobaczmy, jak sobie David poradzi. Elegancko z pistoletu dobił. Tutaj brakowało amunicji ze strony teammate'a, ale David przyszedł mu z pomocą i elegancko wyjaśnił przeciwnika. Tutaj jeszcze piękny taniec ze strony Black.
Shake, Black Shake. Dobra, mamy w każdym razie dwóch graczy z PlayStation, moi drodzy, i tutaj zobaczymy sobie, będzie to prawdopodobnie ostatnia para, którą zobaczymy sobie właśnie na tej platformie. I tutaj ktoś podjeżdża Davida, zobaczymy, jak David sobie poradzi. David z drobnymi problemami, ponieważ ma jednak to low HP. Zobaczymy, jak to będzie ze strony przeciwnika i czy przeciwnik będzie miał po prostu tego HP więcej. Próba szybkiej edycji niestety nieudana. Davidzie, Davidzie, co ty tutaj kombinujesz? Dobra, David wychodzi z boksa. Zobaczmy w takim razie, Davidzie. Oj, oj. Oj, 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 oj. David, dobrze, dziabnięty przeciwnik. Jeszcze jeden na dole i elegancko, David, co robi? Co robi? Ajajaj, było blisko, Davidzie, słuchaj, ale pokazałeś naprawdę kawał dobrego Fortnite'a. Dobra, moi drodzy, a więc przyszedł czas na popisy graczy z Xboxa. I tutaj już będzie nam się klarował obraz na temat tego, która konsola po prostu gra lepiej. No Knucik z mały już by mnie zdradził, skubaniec, no co jest? Nie mogę wejść, słuchajcie, do żadnego lobby, bo od razu mnie stalkują, od razu jest 10 osób w ekipie. <laughs> Kocham was, naprawdę kocham was pod tym względem, jesteście po prostu fenomenalni. Co tu się dzieje? Zobaczcie, to lobby. <laughs> Co oni robią? Tak się ryb nie łowi, moi drodzy, co jest? Xbox, Xbox, co jest? Czy wy chcecie walkowerem oddać swoje zwycięstwo? Captain Moon, no takie półprofesjonalne zejście, próba takiego szybkiego zejścia. Oj, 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 przeciwnik chyba mierzy do Captain Moona, a ten jak gdyby nigdy nic płynie sobie rzeką i wsiada do motorówki. A tu przeciwnik w wodzie, o tu tam był, tam, widzieliście go? <laughs> Co tu się dzieje? Dobra, chyba teammate Captain Moona ewidentnie go kieruje, ponieważ no wyeliminował przeciwnika. Zobaczmy jego towarzysz, ile ma fragów. 6 fragów, tak, to by się mogło zgadzać, moi drodzy. Nie no, Captain Moon, słuchajcie, ewidentnie leci po zwycięstwo, to jest zero frag challenge po prostu, co ja będę wam tu mówił. Gość po prostu nagrywa jakiś prank na YouTube'a i jednocześnie prankuje mnie, bo ja tu czekam za dobrymi akcjami, a Captain Moon po prostu stoi w miejscu. Znaczy, chodzi, ale nic nie robi. Tam masz przeciwników, strzelaj, strzelaj, dasz radę, Captain Moon, robisz to, masz AWP, strzelaj, strzelaj! Napięcie rośnie, Captain Moon! Strzelaj, nie, dlaczego nie strzeliłeś? Captain Moon, dlaczego ty mi to robisz? Przestań mnie prankować! Edycja, dobrze, bardzo dobrze, schody wybudowane, ale przeciwnik podjeżdża. Czy Captain Moon cokolwiek poradzi? Tutaj pułapka ze strony przeciwnika i niestety Captain Moon poległ. Dlaczego? Hashtag dlaczego? Wszyscy w komentarzach.
O Smarty w sklepie!
Perfekto! Dobra, jesteśmy w takim razie w lobby u Bobo i zobaczymy, co ten gracz o tak malowniczej nazwie nam pokaże. Jest to oczywiście gracz Xboxa, także kontynuujemy tutaj nasz pojedynek Xbox VS PlayStation i zobaczymy, Bobo tutaj podjeżdża przeciwnika, przeciwnik bardzo mocno zaatakował i tylko 30 HP na koncie Bobo. Ojojoj, będzie to niebezpieczny pojedynek, próba edycji, 24 HP, przeciwnik też prawdopodobnie low, ale czy da radę? Czy Bobo da radę? Czy Bobo sobie poradzi? Niestety nie, Bobo wymiękł. Dobra, czekamy na następną gierkę. Oj, przeciwnik po lewej stronie, Bobo go nie widzi. Bobo, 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 o, zauważył elegancko. Oj, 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 poskładany przeciwnik jak origami. Nie no, Bobo to jest ewidentnie agresywny gracz. Bobo, dawaj, pokaż tego skilla, pokaż co potrafisz. Tam przeciwnik chyba nadal w krzaku, słuchaj. Także skanuj. Dobrze, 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 dobrze. Elegancko. IQ 200, IQ 200. Tam po prawej ci mignął. Tak jest, gdzie on jest? Tu, po prawej, blisko po prawej. Łe! On go z harpuna przyciągnął. Bobo, dawaj! Bobo! Zniszcz krzak! Nie będziesz go widział. Po lewej! Bobo! Bobo! Dobrze! Bobo, nie daj się! Nie stresuj się, Bobo. Oj, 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 oj! Kłopoty Najmana! Jest pod kapita, bardzo dobrze. Bardzo słusznie. Pij te potki, pij te potki. Przeładujesz później. Ajajaj. No jest ewidentnie zażarty pojedynek, słuchajcie, jest serio zażarty pojedynek tutaj i nie wiem, jak on się skończy, nie mam kompletnie pojęcia. Bobo wychodzi z boksa i niestety ginie po jednym strzale przeciwnika. O, tu ale dobrze, Witol. Oj, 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 problemy Witola. Witol, dawaj, ciśniesz, wierzę w ciebie, Witol. Nalajcie, robisz go na S. Zobacz, zobacz, co robi, jakie 90 strzela. Erpek, słusznie, słusznie. Kiciak będzie pomagał? Tak jest, dobrze, Kiciak. To jest współpraca, słuchajcie. To jest współpraca. Kiciak dojeżdża od tyłu. Oj, Witol! Kiciak eliminuje? Jeszcze nie. Oj, oj. Problemy Kiciaka. Ajajajajaj, panowie, ajajajajaj. Niepotrzebny ten skok z wysokości. Okej, dobra, próba podjazdu przeciwników, próba przejęcia boksa, próba zdobycia tego boksa. Zobaczymy, czy Piotrek będzie próbował władować się do tego boksa. Trzeba pamiętać, że przeciwnicy prawdopodobnie mają jednak pułapki. Oj, powalenie przeciwnika bardzo ładnie i zabicie drugiego. No nie mam pytań, Piotrek rozegrał to jak prawdziwy profesjonalista i coś czuję, że mogą tutaj się chłopacy pokusić o zwycięstwo. Kolejna apteczka po przeciwniku, także Piotrek poradzi sobie z tym, żeby elegancko do strefy dojść. Najprawdopodobniej oczywiście, Piotrku, apteczka! Piotrek, bierz tę aptekę! Dobrze, Piotrek, dobrze to wykminiłeś. Okej, Piotrek zdąży się uleczyć prawdopodobnie, a więc zdołamy jeszcze zobaczyć prawdopodobnie jakiegoś fraga ze strony Piotrka.
Piotrku, co ty robisz? No nie! Piotr, dlaczego? Dlaczego to zrobiłeś? Piotrek, co jest? No dobra, moi drodzy, mieliście okazję popodziwiać troszeczkę gierek ze strony zarówno PlayStation, jak i Xboxa. Ja niestety werdyktu, która z platform jest lepsza, nie wydam, ale możecie zrobić to wy, a więc napiszcie w komentarzach, kto według was poradził sobie lepiej. No i oczywiście możecie też zaznaczyć, czy gracie na Xboxie, czy gracie po prostu na PlayStation. Na pewno z chęcią to przeczytam. Przypominam również o kilofie Minty, który jest do wygrania. Jeżeli chcecie taki kilof zgarnąć, to zasubskrybujcie kanał z dzwonkiem, zostawcie łapkę w górę i komentarz, no i użyjcie mojego kodu SMARTE w sklepie. Na dzisiaj to wszystko, mam nadzieję, że odcinek przypadł wam do gustu. Na razie, cześć!